Elo, elo! I witam was na moim kanale, ja, Marcinex. Dajcie łapkę w kanał, za za się dajcie w górę. Widzowie, dzisiaj gramy, to jest dziewiąty odcinek z naszej serii Roblox Super Brookhaven. Widzicie, jesteśmy na naszej, tutaj jesteśmy na naszych zimowych y, wakacjach. Ten domek, ja zmieniłem nazwę na Winter Camp. Ym, zobaczcie. Nie wchodziliśmy jeszcze do łazienki, ale chyba w jakichś innych odcinkach, bo może trzeciego grudnia się pojawi odcinek tutaj na, te, na, na tych kam, na kampu. Jak e, wie, widzieliście mój short, że biegnąłem do pracy, a wyglądało to, jakbym z domu, bo bo nie wiem, czy to było przed tamtym. No widzicie, po prostu to był short. Nie był to z Roblox Super Brookhaven, po prostu to był Brookhaven short. Yy, że biegnę do pracy po prostu swojej, że wiesz, do szkoły i ten, dobra. Yy, a to jest fabuła, właśnie te odcinki to jest fabuła. Dzisiaj jedziemy sobie kajakiem. Musimy... Tam musimy i odwiedzić tamten, tamten wodospad, bo nie wiemy, co tam się dzieje. Musimy w dzisiejszym odcinku właśnie odwiedzić ten wodospad. No gdzie, co tam jest? Gdzie jest wodospad? No ja się tam boję. Chciałam tutaj szafę. No nie ma tu szafy. O, o tutaj są moje ubrania. Dobra, przebieramy się. Gotowy jestem na misję. Czapka jakaś jeszcze. Na przykład ta. I lecimy. Chyba dziwne mam przebranie, ale w kolejnym odcinku już inaczej będę wyglądał. Jedziemy chyba już tym kajakiem. Jak będą... Bo mówiłem w niektórych odcinkach, że Robloxownik, czyli yy, R, czyli Ninja Player, to on się jest Eryka, a nie Seryka M S P L, to yy, Oliwier, dobra. Płyniemy kajakiem.
Płyniemy, widzowie. Wjeżdżamy tu, widzowie. Musimy jeszcze się przygotować, co tam będzie. Musimy tutaj... Nie wiemy, co, co tam nasz, nas może spotkać, widzowie. Teraz mam. Tutaj mam w kieszeni chyba paralizator. Nie wiem. Spakowałem go do walizki. Dopłyniemy, tylko muszę, muszę zakręcić. No i płyniemy, widzowie. Trzy, cztery. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Co to? Co, co to jest? To są jakieś pazury. Myślicie, co, wiecie, co to jest, widzowie? Wow. Zrobiliśmy coś takiego, widzowie. Co się kryje? Dobrze, że tutaj przyjechaliśmy. Mo-, mo-, mogą jakieś potwory nas zaatakować. Widzowie, nie wiem, czy się pojawia jeszcze jakiś odcinek z Rainbow Friendsami tutaj, że wiecie. Nie wiem, czy z tej serii jeszcze. Rainbow Friendsy są już chyba mniej popularne, ale myślę, że tam. O nie. Dobra. Wypływamy. Dalej jest dzień. O, tam jest dom Gabisi. O, cały czas na ten zostawiony ten dom. Zaparkujmy sobie. No i widzowie, nie wiem, co z tym zrobić. Po prostu do kieszeni to schowam. Widzowie, to był taki króciutki odcinek, ale to już jest koniec odcinka. No to pa pa. Pa!